Witajcie w pierwszym filmie z demami z pierwszej płyty C D Action z piątego numeru. E, jesteśmy właśnie w dosie. Stwierdziłem, że nie będę odpalał e, tych gier pod Windowsem, po, ponieważ udało mi się już ustalić, że e, ta wersja menu dosowa nie lubi, gdy się robi Alt-Tab pod Windowsem. <laughs> Komputer się wtedy wysypuje. Więc od razu jesteśmy w menu. Staram się właśnie w tych filmach może tak przechodzić od razu do meritum, a nie pokazywać powtarzalnych akcji, że tak powiem. Więc teraz za każdym razem myślę, że będziemy już zaczynać od tego menu w każdym kolejnym filmie. I teraz postaram się właśnie robić tak, żeby na początku, zanim prze- zacznę przeglądać grę, postaram się tego trzymać właśnie, przejdźmy sobie fragment C D Action, który odpowiada tej grze. Czyli tak, przejdziemy sobie na drugi ekran standardowo. I tutaj mamy Absolute Zero. Jest recenzja niejakiego Tripera, o ile dobrze wymawiam tą ksywkę. Nie ma dużych wymagań, jest cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, osiem mega ramu. Znaczy to, są minim-, to jest minimalna konfiguracja, z kolei jeśli tutaj sobie przejdziemy troszeczkę wyżej, to już wi- wiadomo, że ym, gra nie będzie może chodzić zbyt płynnie yy, w takim sys-, z taką konfiguracją, więc zobaczymy, jak będzie chodzić yy, pod moim Pentiumem. No, tutaj raczej nie ma nic więcej ciekawego na temat tej recenzji, więc przechodzimy z powrotem do, do płytki. Dobra, zobaczymy, czy uda mi się zainstalować. Aha, jeszcze tak, zanim właśnie ją spróbuję zainstalować, to yy, tutaj jest taka ram-, ramka, jest parę informacji, no, raczej nie ma zbyt dużo, bo jest tylko właśnie to, co widać na ekranie, jak przewijam, nie ma nic więcej. Yy, jeszcze taka krótka informacja, jest yy, w sumie dwanaście dem na tej płytce, więc spróbuję tak zrobić dwa dema na film, tak jak poprzednio. I no, myślę, że to, to jest tak, dobra. No to lecimy. Czyli tak, zaczynamy od README. Z, właśnie system nas przeniósł do README od razu. No właśnie to jest najbardziej interesujące, bo to jest jakaś strzelanka kosmiczna znowu. Czyli tak. Czyli możemy teoretycznie używać tych klawiszy numerycznych. Zobaczymy, jak to będzie działać. No już, już czuję, że tego nie będzie mi się podobać. Czyli tak strzelamy spacją. Ok, zmiana broni jest W.
Tak, żeby strzelać do celu, to jest tab. No właśnie, nie, nie lubię takich gier, gdzie trzeba strasznie dużo... Znaczy, lubię gry strategiczne, które są skomplikowane, na przykład Crusader Kings jest jedna z moich ulubionych gier, druga część. A takie jakieś symulatory to nie jest to, powiedzmy, zbyt interesujące dla mnie. Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzę. No dobrze, czyli tak, tym program zainstaluję demo. Hmm, jakikolwiek klawisz, by kontynuować. No tak, zainstalujemy na dysku C. Niech będzie w tym katalogu. Dobrze, instalacja zakończona. Teraz ustalimy sobie dźwięk, o ile dobrze rozumiem. Sound Blaster szesnaście. Tutaj tak samo Sound Blaster szesnaście. Ok. Dobrze, czyli tutaj co mamy do wyboru? Możemy e, misja treningowa albo... Aha, to jest tylko chyba misja treningowa. Nie, dobrze, jest turret. Dobrze, może spróbujmy to, zobaczymy. Okay, czyli tutaj domyślam się, że możemy jakieś ulepszenia robić do statku. To tutaj nie będziemy się może raczej tym bawić. Eee...
There are distress calls all over out there. That explosion was big, whatever it was, and those E Ts are aggressive. We need to get our people out of there. Some of the folks from Orion are already trying to help the survivors at Europa City. We're going to focus our efforts on the outlying areas, namely Mine Upsilon. Upsilon's equipment and surface vehicles were destroyed by the blast of those things coming out of the ice. And our seismic equipment is picking up.
Coś mam wrażenie, że chyba trochę kiepsko się to skaluje. Eee, zobaczę, jak to później będzie wyglądać w samym... Eee...
Test your lances on those hulks over there. Don't waste your mini-ammo.
Okej, coś zniszczyłem.
Heads up, you greenhorns. I got blips on long-range radar.
Aha, czyli to chyba nie jest jakiś statek kosmiczny, tylko że poruszamy się takim e, jakby czołgiem, tak?
Nie, no tak jak mówię, to nie jest właśnie gra dla mnie, tego typu rzeczy. No nie wiem, no i niby, niby go właśnie wcisnąłem tab, żeby do niego strzelać, ale tak jakoś to nie działa tak jak trzeba. Znaczy, no tak jak mówię, dla osób, którym takie gry się podobały, no to myślę, że to było całkiem fajne, ale tak jak mówię, jak, jak się nie jest maniakiem takich gier, to no, chyba nam się działko przegrzało.
Target destroyed.
We just lost Tackins.
No, coś mi chyba nie idzie. Dobra, to myślę, że to by było tyle z tej gry. No tak, no tak jak mówię, staram się tego pokazać, co jest na płycie, a e, jeśli są jakieś gry, które,
Strafers just got Johnson, Captain. The whole mutt went up in a fireball.
które nie są powiedzmy moim targetem, to tak tylko pokazuję. Tak o, dobra. Zobaczymy, czy uda się wyjść teraz, bo <laughs> to jest właśnie zawsze problem w tych grach. Okej, jesteśmy z powrotem. Następną grą będzie Eradicator, z tego co widzę. Strzelania zbliżona do Fade to Black. A, właśnie. Tło jest takie trochę nie, znaczy białe na, na białym, no to wiadomo, że nie będzie się dobrze czytać. Jest jedno z trzech postaci, wymagania osiem mega ramu oraz siedemnaście mega dysku, dobrze. No to tak, to żeby się trzymać tego, co powiedziałem wcześniej, to sprawdzimy sobie, jak to wygląda w piśmie. Recenzja jest na trzy strony tym razem. A tutaj jest opis. Jakiś jest, parę te, te postacie właśnie są opisane. Tak, tutaj potrzeba cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców. Zobaczymy, jak to będzie chodzić na tym, na moim sprzęcie. Recenzję pisał pan Paweł Musiałowski. Dobrze, to myślę, że wrócimy sobie na płytkę i rozpoczniemy instalację. Tam jak mogliście właśnie zauważyć, archiwum zostało stworzone właśnie przez Silver Shark o trzeciej w nocy, więc chłopaki naprawdę ciężko pracowali na początku przy tych numerach. Dobrze, tylko teraz on się gdzieś rozpakował, tylko już nie pamiętam tej ścieżki. Zaraz. No, za szybko.
Eee, Eradicat. Eradicat. To najpierw chyba setup jakiś powinien być. Może tutaj nie ma setupa, ale zobaczymy. Paletek na ślepo nie ma. Dobrze, no to set sound w takim razie. Mm, Buster szesnaście. Ok. Dobrze. Teraz czym go odpalamy jeszcze raz? Z readme. A, to już może pominiemy sobie readme. Erad. Ok. No, menu, menu fajnie wygląda. Mm, więc tak, na początku na pewno opcje. Czy tak, wielkość ekranu ok. A zostawię może tak na razie tą myszkę. Mouse aiming, dobra. Z kamera. Aha, znowu pełno jest tych. Jak na strzelankę to dosyć dużo jest. E, czyli tak, góra, dół. Strafy to jest to, co mnie najbardziej interesuje. Jest X albo, albo zamknięty nawias, tak? Lewy kontrol albo prawy kontrol. Skaczemy A. Dobra, to myślę, że spacją otwieramy. Biegniemy z shiftem. Okej, mam nadzieję, że będę miał właśnie chwilę, żeby sobie zobaczyć, jak to, jak to działa. Dobra, to lecimy. A, niech będzie na easy może. Standardowo. Dobra, czyli mamy trzy postacie, tak? Tylko oczywiście w demie możemy... Aha, nie, nawet dwie możemy wybrać. Tak sporo. Okej. Czy tak to on, ten wolno chodzi, ale mocno strzela. Ten ma wszystko tak porówno, a ta ma, ta szybko chodzi i słabo strzela, czyli tak trochę jak w Hexenie mniej więcej. Że jest jeden, jeden mięśniak, drugi taki pośrodku i trzeci mag, który jest na początku właśnie najsłabszy. Dobra, niech będzie ten. A, jest widok z trzeciej osoby, tak? A, zależnie od sytuacji, dobra.
Czyli tak, no zobaczymy. Te strajfy, czy te strajfy działają? Dobra, strajfy działają. Jest takie strzelanie i możemy biegać, dobra. To... Nie, dobrze, dobrze działa na tym sprzęcie. No tutaj właśnie mogę celo-, celować w taki sposób, tylko że to jest mega niewygodne, bo nie mogę mieć jednocześnie mm, ręki na myszce. A, straszne sterowanie jest. <laughs> No, udało się go zniszczyć, ale... Okej. Aha, skończyła mi się broń. Nie no, taka może nawet by fajna była. Nie można tej perspektywy zbi-, zmieniać. Tylko jakby była... A nie, coś, coś... A nie, to dlatego, że się przybliżyłem. Nie, no tak jak mówię, ta, ta gra może by była fajna, tylko... No właśnie, niby, niby mam zaznaczony, a i tak go nie trafia, także... Zaraz to się A skacze, tak? Dobra. Mm, no, tak, takie mieszane właśnie mam e, uczucia w stosunku do tej gry. E, może dlatego właśnie też, że jest z trzeciej osoby i jest niewygodne sterowanie, jak e, nie mogę... Znaczy, celowanie przede wszystkim jest niewygodne. No ale to, dobra, każdy, każdy lubi coś innego. Okej, czyli to był właśnie ten pierwszy film. Mam nadzieję, że wam się podobał i zapraszam was na kolejny. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.